Bez pieszczoty to nie chcę wejść. Nie rozpaczaj, nie jest źle.
Bo ty się...
Wiesz, bo nie ma wyjścia teraz, że nie mam gumki.
Nie no, bez wody.
Co się gapi? Tak, nakarm mnie tym. Kolejne zadanie. Pawelcze, dzisiaj będziesz mógł odkryć w sobie duszę artysty. Czyli skompromitować się na scenie. <laughs> Ale co, nie, nie, nie powiecie mi? Nie powiecie mi, gdzie jadę? Jakaś podpowiedź, coś, dodatkowa koperta? Ty, to już zaraz. Kościół? Do kościoła idziemy? <laughs>
Będziesz szorował gromnicę.
Albo fryzjer, albo tatuaż. No bo co apteka może mieć wspólnego z artyzmem? Coś czuję, że tu nie? Pięć. Dobra, Ali... Przecież ja znam tą dziewczynę. <laughs> To zupełnie przypadkiem znam tu jedną osobę. <laughs> Cześć! Patrz, jak, jak mnie ubrali w ciebie, zobacz. A to, no właśnie, nie, nie wiem, dzień dobry.
Przypadek?
Niedawno poznałem tę panią i się tak wstępnie umawiałem na tatuowanie. Ale ty, ja nie będę chyba tatuował.
Będziesz?
Ja będę? Kogo ja tatuuję dzisiaj? Naprawdę ciebie? A tak myślałem, że ciebie tatuuję, Oskar, bo ty... Ale jakiś prosty wzorek, wiesz, będziesz miał coś ode mnie, no.
Ale wiesz, że ty, że ty mi musisz to sam narysować.
Nie, żeby on...
Tak, kurwa.
Yy, no dobra, ale jakiś wzór, coś, na początku ci narysuję, ale na początku, na początku ci narysuję coś na kartce, żebyś zobaczył, co to będzie, nie?
No taką czaszeczkę, no tak jak ty narysujesz. No tak, tak, tak. No, razem zaprojektujemy.
Ale, ale takie spot...
Będę się czuł jak księżniczka.
No a jak?
A ja. Na różowym!
No różowy. No. Bierzemy bloczek rysunkowy i lecimy z projektem.
<laughs> Już teraz wiem, po co było dwóch kamerzystów. <laughs>
Zobacz, masz tu czaszeczki.
O, tu masz takie różne te...
Nie w życiu. O, on chce, te, on chce tego typu.
Zobacz, jakie proste.
Coś takiego najprostszego. A jak ty byś narysował?
Taką czaszkę było kiedyś się jakoś tak rysowało, tak?
No.
Jakoś coś takiego.
Mhm.
I tutaj rysowało się coś takiego. O, wiesz o czym mówię?
Mhm.
Co będę, co tu, co tu, co tu?
Mm. A, żeby kości jeszcze były.
Tak, jeszcze są kości. E, tylko to widzisz, pro, proporcje.
Ja bym łeb chyba zrobił bardziej okrągły, mniej taki serduszkowaty.
Tak? Czy, czyli, czyli, że tutaj jest na, na okrągło, tak?
A? Taki klasyczny łeb. Że czacha po prostu ten na okrągło, no. Dawaj mniejszy ogólnie, no przecież takiego nie będziemy robić, stary. <laughs> To już jest grube, grube mocno.
<laughs>
Jakąś taką mniejszą bym zrobił tą czaszkę.
Aha.
No, zęby i jakiś nosek taki,
No. I nos.
Aj kurde, jak ten nos?
kurde.
A, takie, tak,
No zobacz.
Takie
taki...
Takie dwie dziurki albo jedną możesz.
dwie łezki.
No i mamy czachę.
To jest, to jest git.
Uszu nie ma. Ale może nie musi, nie?
Uszu nie ma, bo nie mieć nie będzie.
Mm.
<laughs>
<laughs> Jest akcept.
Jest elegancka, no. No, robimy.
Telefon bym wziął.
Dawaj, od,
Robimy to?
<laughs>
odbijamy i robimy.
Dobra. A jak duże to chcesz?
No małe, małe.
Nie wiem, no dwa, on by, on, on by pewnie, on by pewnie chciał
Dwa, trzy, dwa i pół, dwa.
No żeby ona taka była, nie?
No dwa.
Gdzieś nie większa, taka raczej.
to trzy, góra trzycentymetrowa, nie? Dwa, między dwa i pół a trzy.
Trzy, no. Komuś żadnej dżumy nie wszczep.
Nie wiem, na co tu możesz liczyć.
Nie?
Co, co, co serwują w tej, w tym lokalu?
Co tak, w tej jadłodajni?
Fajnie to narysowałeś.
Nie, no nie sądzę. Bo, przepraszam cię, Oskar, bo ja nie miałem pojęcia, że pier- ten pierwszy look od razu wejdzie tu w produkcję.
Elegancko. No bo to o to chodziło, żeby to był, wiesz, autentyk spod twojej ręki. Chciałem sto procent. Czy tu tak trochę z tyłu?
Tak na ścięgnie?
No może.
<laughs> Tak troszkę ali... Ach.
Odważnie.
Brudny dom.
Ah! Rodzinny dom. <laughs> Od razu ojciec mi się przypomina.
Tak, całą leżankę.
Całą?
No. Musisz ją dobrze zwilżyć, żeby była zawsze mokra.
Mm.
Ojej.
Tu chcesz, tak?
No, trzymaj. I teraz zobacz. Teraz się klei.
Teraz patrz. A, do
Teraz jeszcze musisz ostreczować to cudo.
To?
Tak.
O, to...
I wypsikać.
I tak samo, tak?
No. Rozkładasz pięknie prześcieradełko.
Aha.
Tu sobie kładziesz.
Na środku, tu jeden wystarczy, tak?
Tak. I sobie przyklejasz.
A troszkę mi się spodobał ten, wiesz.
Dobra, uciekam.
<laughs>
Mm.
Prawdziwy.
O matko.
<laughs>
Goliłeś kiedyś kiedy drugiego mężczyznę?
O kurde, to jest to.
Nie.
Tu masz ręczniczki.
Ale go goliłem, no.
Namydlasz sobie mydełkiem. <laughs> Dobra, ja o to nie pytam, co ty robisz wieczorami, ale proszę.
<laughs> Jest jakiś tam... Teraz się przygotuj. <laughs> Jednorazówka z jednym ostrzem, żebyś się nie bał. Dobra? Bądź twardy.
Dawaj, dawaj.
Akurat jak się goli, to ja wiem. Jak się trzymasz? Patrz, jak się tak dotyk, dotyka się tyle czasu, to ja już, już, ale denerwujesz się, co?
Boli, no. No.
Denerwujesz się i Oskar mi dyga.
No już teraz.
Już wie, że nie będzie dobrze. Już wie. Już żałuje, że się zdecydował.
Czekam na to.
Dwa palce.
Dwa palce. Na dwa palce.
Od dwóch od razu lecimy?
I co?
Ja pierdzielę.
I smarujesz.
Wiesz?
Dokładnie smaruj.
Dokładnie, wysmaruj to człowiek.
No przecież wysmarowałem dokładnie, no.
No, nie ma być za dużo, ale też nie za mało. No i już. Teraz musisz pomacać tak
Jezus Maria, to...
Ty boli już, kurde.
delikatnie.
Już!
Piecze w chuj.
Już i, i tak, i za dużo. Nie, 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 już, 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 już.
Ty, a tu już patrz, krew.
No bo pewnie go zaciąłeś.
Ja pierdzielę.
Akurat jak się goli, to ja wiem. Już pierwsza krew. <laughs> Haha, Rambo!
Już, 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 już.
No i siedzi.
No.
Robimy. Już, już koniec?
Ha, strach na wróble. <laughs>
Zostaw sobie kalkę jako wzór.
Aha. No i możesz już iść do domu.
Już koniec?
Generalnie w domu sobie poprawisz.
To jest to narzędzie.
Do. O Jezus, ale ja...
Teraz rączki i teraz sobie dezynfekujesz. Stare rękawiczki do kosza, nowe rękawiczki na rączkę.
Nowe?
No oczywiście, a co ty...
Jakie marnotrawstwo.
A ja ci mówiłam, że tu nie oszczędzamy na higienie.
Okej.
Teraz bierzesz maszynkę, którą musisz
Okay.
Troszkę mnie uspokoi.
włożyć w ten kawałek kondomika. Ten. Tylko musisz go najpierw, wiesz, musisz włożyć do środka.
No. Wydawałoby się, że taka męska robota i łatwa.
No. Ja to robię zawodowo. <laughs>
<laughs> Ja wiem, wkładasz do środka. A ja, widzisz, mam problemy z tym, ponieważ bez pieszczoty to nie chcę wejść, patrz.
I teraz bierzesz to, owijasz.
A co?
Tylko ciasno.
Całość?
Nie, tylko końcówkę tutaj.
Tą końcówkę.
Tak.
To jest jakiś bandaż elastyczny.
Tak.
O Jezus.
Naciągaj, naciągaj, naciągaj.
Kurczę, słuchaj, to ja nie wiem, czy ja to tak umiem.
I już. I teraz możesz oderwać.
O Jezu, tak o?
No, żeby się nie rozerwał.
O Jezu, ręce się trzęsą.
Kleję.
Jak ty sobie poradzisz z tą maszynką?
Spokojnie, dasz radę. Wierzę w ciebie.
Dobra, już jest dobrze.
Pa, kleję.
Czysto teoretycznie stanowisko masz przygotowane, tylko teraz musisz zmienić rękawiczki.
Znowu?
Tu już kolega teraz powinien się położyć, odprężyć.
Kładź się. Ostatni telefon do matki. <laughs>
Kurde, skarpetki do nagrania mogłem lepsze zrobić.
Hey, y'all, come look at this.
Tragedia.
Ważne, że nie chodziłeś na bosaka nigdzie.
Wielu.
<laughs> Proszę. Już jesteś uratowany.
O.
No i dociśnij i przekręć na maksa.
Co?
Mamy dwa wyjścia.
No.
Pierwsze wyjście to takie, że na pewno nie zrobisz mu krzywdy.
Bo ustalisz wysokość igły.
Tak, i, i,
<laughs>
Dawaj, wciskaj.
a drugie to wystawię troszeczkę dalej. No ale jak wciśniesz za mocno, no to będzie bolało bardzo mocno i będzie nieprzyjemnie.
O tak. Mhm,
<laughs>
Ty, ty lubisz ból trochę?
mhm. Bardzo. Odpalaj maszynę i jedziemy.
I teraz delikatnie, delikatnie zanurz. O, widzisz, ile pociągnęło? I teraz cudownie.
A ty łobuzie.
No i już, i już, i proszę bardzo.
No dobra.
Kurwa.
Głupku jeszcze nawet nie dotknąłem.
Jezus Boże, ja już czułem ból.
Cholera jasna.
Ja pierdziłem.
Mało światła, mało światła!
Na co, na co ja się zdecydowałem? Boże!
Po co ja się zdecydowałem?
Widzisz wszystko?
Nie bój się, nie bój się, czekaj, nie bój się.
Zabierzcie mnie stąd. Aaaa!
Paweł, nie bój się, nie, nie bój się, nie bój się!
Się nie boję.
Ja do siebie mówię.
Jezus.
No i dołóż sobie tuszu.
Tak?
Dołóż sobie tuszu, no.
Troszkę dołożyłem.
No tak solidnie dociskasz, powiem ci.
Troszkę.
<laughs> Nie żałujesz sobie tam nacisku.
Teraz poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zmyć?
Teraz tak, zmyj, tylko tak nie szoruj, tylko raz.
Co już gangrena?
Tak.
Tak.
Kury.
Jeszcze. Ty, no ten kontur to ci nawet wyszedł, patrz, chłopie. Czuję się zagrożona. <laughs>
Jest mistrz w tej dziedzinie.
Ej, po...
No i teraz sobie wytrzyj.
Perfection.
No i super, słuchaj, teraz nosek.
O nie, ja cię boję tak patrzeć.
Bardzo dobrze. Cicho bądź, nie ruszaj się, nie, nie rozpaczaj, nie jest źle.
Bo ty się...
I zarąbiście, i teraz ząbki, to musisz takie paseczki zrobić, nie?
No.
Pamiętasz, jak to było? Przypominasz sobie już?
Tak.
To mniej więcej postaraj się tak samo. Przede wszystkim musisz dokończyć tutaj kontur.
No i...
Dociągnąć, no.
Tak, nic mnie nawet nie boli, masz do tego, masz do tego rękę.
Naprawdę? Bo one, te oczy takie specjalnie są takie nierówne, no nie?
No na to wygląda. No ja wiem, przecież takie były, zobacz.
Dobra.
Ta jedna i ta druga i zobacz, jest jeszcze bardziej w stronę nosa.
Tak.
Tu jest dociągnięte i tu.
Kurde, i noga do amputacji.
Nie widzę tego.
Mhm.
Taki troszkę... Yy, tylko te zęby jakieś takie
Creepy.
Pofalowane.
wyszły jak broda.
Słuchaj.
<laughs> Ty, może być czacha z brodą?
Słuchaj.
Może, może być, może być.
Wiesz, bo nie ma wyjścia teraz, nie mam gumki.
Nie no, bez brody.
<coughs> Słuchaj, jest dobrze. Naprawdę, jak na pierwszy raz, bardzo ładny rysunek. Takie normalne rysunki to chyba, powiem ci szczerze, po pół roku to bym mógł robić. Ale z cieniowaniem to musiałbym...
A tobie co robimy? Co ja tobie dziaram?
<laughs> Ja wolę, żeby mi to robiła Natalia.
Dawaj.
Nie, bo ty jesteś wariat.
Nie musisz.
A!
<laughs> Przez to się kurwa przestraszyłem.
I teraz zostawiasz.
Teraz y, utrwalamy, utwardzacz.
Teraz ręką.
Wiesz, teraz jest ten moment, w którym ty przecierasz tym ręczniczkiem i klient patrzy,
Tu chyba sobie zrobię po prostu miejsce na takie próby
Tak?
czy jest ok.
różne.
I co pan na to?
No elegancko, fajna czaszeczka.
Obejrzyj sobie. No pewnie, że tak.
No.
Też tak uważam.
Ładnie.
Wiesz, ile mi kosztowała zdrowia?
My, ale myślałem, że będzie...
Ile potu? Ile krzyk, krzyku wewnętrznego?
Ale myślałem, że... Myślałem, że będzie gorzej. Że będzie taki, bo ty...
Ja też. <laughs>
Bo żeś, bo żeś tak, tak tam mieszałeś na ostro, że mówię, kurde, ale będzie...
Tak, tak, że zamazał mi całą małpkę, nie?
Ale będzie przybajerowane, ale jest dobrze, nie jest źle.
No.
Proszę tutaj opatrunek. I wytnij taki fragment, aby zakrył opatrunek, e, aby zakrył tatuaż.
Się robi.
Umiejętność z pierwszej klasy podstawowej, dasz radę.
Cicho. A to taka dość sztywna folia jest.
No bo musisz jeszcze górą, górną warstwę zdjąć. <laughs>
<laughs> Naprawdę? Jest coś takiego?
Tak?
O Jezu, teraz mi mówisz? Ojej. <laughs> No drugi raz przychodź w świeższych skarpetach.
<laughs>
<laughs>
Dzięki, tato.
Konie tato, synu.
Dowiedziałem się ostatnio.
Ty też? Jest.